Gdy turystka szła wzdłuż granicy Korei, nagle wiatr porwał jej kapelusz na północ. Zastygła tam ze strachu. Nie śmiała go podnieść. Wtedy podszedł oficer z północy. Podniósł kapelusz, otrzepał i próbował oddać. Turystka ze strachu nie wyciągnęła ręki, więc obcy żołnierz wziął dla niej czapkę. Wtedy ktoś rzucił się do zdjęcia, ale strażnik z Korei Południowej zatrzymał go i zabrał. To była koreańska strefa zdemilitaryzowana. Miejsce, gdzie jedna linia dzieli ludzi na wrogów. Wtedy południowo-koreański żołnierz splunął przez linię w stronę Korei Północnej. W odpowiedzi północno-koreański żołnierz też splunął i tak w tym surowym i poważnym miejscu obaj zaczęli dziecinną grę. Obaj zaczęli się śmiać. To wszystko zaczęło się kilka nocy wcześniej. Pewnego dnia południowo-koreański patrol przypadkiem przekroczył granicę podczas misji. Wszyscy wrócili, lecz jeden żołnierz, który poszedł do toalety, został w tyle. Gdy wracał, jego stopa stanęła na minie. Ze strachu zatrzymał się. Wtedy z krzaków dobiegł dźwięk. Wycelował karabin, lecz to był tylko mały pies. Odpoczywał, gdy nagle pojawił się młody żołnierz północno-koreański. Obaj zamarli na swój widok. Południowo-koreański żołnierz natychmiast podniósł broń. Północno-Koreańczyk nie miał innego wyjścia. Podniósł ręce do góry. Wtedy z tyłu podszedł starszy żołnierz północno-koreański i złapał południowo-Koreańczyka. Południowy Koreańczyk powiedział, że ma minę pod stopą. Starszy był w szoku. Początkowo północni chcieli go zostawić, lecz południowy błagał o pomoc. W końcu stary żołnierz wrócił i rozbroił minę. Odchodząc, dał mu też zawleczkę od miny. Żołnierz południowo-koreański poczuł coś dziwnego w sercu. Nigdy nie sądził, że północni Koreańczycy uratują mu życie. Później, gdy patrole obu stron znów się spotkały, nikt nie zaatakował. Ten sam stary żołnierz, który uratował mu życie, wymienił paczkę papierosów z dowódcą południowo-koreańskiej drużyny. Rozpoznał też żołnierza, którego uratował. Potem, gdy byli na granicy, obaj żartowali. Północny Koreańczyk mówił: nie przenoś cienia za linię, a południowy Koreańczyk żartobliwie mu wtórował. Pewnego dnia południowo-koreański żołnierz napisał list, włożył go do pustej paczki po papierosach i przerzucił na drugą stronę. Od tamtego dnia wysyłał listy w ten sam W liście było napisane: jeśli naprawdę chcesz podziękować, przyjdź osobiście. I on przyszedł. Południowo-koreański żołnierz myślał, że nikt go tam nie polubi i zaczął odchodzić, ale północno-koreański żołnierz go zatrzymał i był naprawdę szczęśliwy. Od tego dnia zaczęli się spotykać. Siedzieli razem, pili, rozmawiali i śmiali się, jakby byli prawdziwymi przyjaciółmi.